Czas, kiedy światło dawno zgasło, teraz twój czas. Mój ziomek, staraj się ogarnąć, niczym nóż masło. Przecinasz powietrza strumienie, gdy wciskam gaz. Burnejka nie wie, co się dzieje. Pełne skupienie, redukcja oręż ziomek. Gdy zakończę swą drogę, zagra La Vida Loca, przyjebie szota. Dopaminy w mózgu mam w kurwę. Weź ogarnij żadziaka, bo w bani ma niezły burdel. Przygotuj trumnę, on błędów nigdy nie wybacza. Ja znów odcinam zapłon, a serotonina wraca. Nigdy jak maka, nigdy jak zapierdalam dwójka. Ja piszę własne gówno, ty dalej udawaj durnia. Siebie to wkurwia, bo każda cipka łasa furia. Wciąż hejtujesz me teksty, pogrążam się wciąż kurwa. Twa panna durna, łatwiejsza niczym burnout Gixem. Myślisz, że jest potulna, lecz miała i setki w piździe. Natanek krzyczy sza, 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 czy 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 da, da, wpierdalaj relanium. Twój wyrok jednoznaczny, nawet jeśli to skończę, a krzyż stanie przy drodze. Nagrobek będzie piękny, on zginął na motorze. Natanek krzyczy szatan, ojciec dyrektor dawcy, ty wpierdalaj relanium. Twój wyrok jednoznaczny, nawet jeśli to skończę, a krzyż stanie przy drodze. Nagrobek będzie piękny, on zginął na motorze. Piszę, bo wiem, że lubisz, to chyba kurwa proste. Zazębiają się tryby, jeden, dwa, trzy, weź odkręć, to smród palonej gumy. Pod krew i zacięcie, pozwalają dać wersy, nakurwiają się w mieście. Widzę, do czego dążysz i pluję tobie w mordę. Ten rap pali ci zwoje, więc podkręć muzę konkret. Podwójna ciągła ząbel, prowokuje manetkę, więc odkręć pełną pizdę. Ja znowu słyszę bezczel, szeleszczą leszcze, niczym liście jesienią ziomuś. Obrabiają ci dupę, siedząc wygodnie w domu. Rzucam twój ryj pod gumę, mieląc tym gównem asfalt. To rok zero dwanaście dziewięć cztery, mój czas nastał. Ty odpal Pascal, gdy tłoki znów poruszy ogień. Bez granic pasja i oddanie. Ogarnij człowiek, adekwatnie do czynu, adekwatnie do emocji. Ja kocham to, więc siadaj i rozpocznij bracie pościg. Natanek krzyczy szatan, ojciec dyrektor dawcy, ty wpierdalaj relanium. Twój wyrok jednoznaczny, nawet jeśli to skończę, a krzyż stanie przy drodze. Nagrobek będzie piękny, on zginął na motorze. Natanek krzyczy szatan, ojciec dyrektor dawcy, ty wpierdalaj relanium. Twój wyrok jednoznaczny, nawet jeśli to skończę, a krzyż stanie przy drodze. Nagrobek będzie piękny, on zginął na motorze.
Gdzie to się kurwa odzumowywuje, typie? Tu się odzumowywuje? Typie, skończ to, kurwa.
Robimy pleży z tym. Myślę, że jak już się bawić w hip-hopowca, to już na słuchawkę będę masterował, nie?
No myślę, że powinno być git.
Hip-hopowiec. Skrojone.
<laughs>